Yy, witam z tej strony Leśny Urwis. Dawno już filmu nie było. Mamy dzisiaj dwudziesty dziewiąty październik. Yy, wybrałem się o tak o pochodzić, może za grzybami zobaczyć na taki rekonesans. Myślę, zejdę w dół, idę takim rowem. I czy to będzie coś widać, ale coś tu leży. Złamany, stary. Widzę. Uwaga, podnosimy. Hop. Taki teren, trochę zarośnięte. Dobra, podnosimy. Szóstak. <laughs> Pobgryzany. Tu opierak obgryźnięty, korona też. Ale z niej nic ten nie wyrastało na sto procent. Taki szóstak. Dobra, mały, ale cieszy. Do zobaczenia. Darz bór.